Stanisław Koloszek, Wrocławskie Stowarzyszenie Fortyfikacyjne. Zapraszamy Państwa na zwiedzanie Fortu VI Twierdzy Wrocław. Znajdujemy się teraz przed fortem numer 6 Twierdzy Wrocławskiej. Fort ten został pobudowany w latach 890-891. Składa się z widocznego tutaj schronu piechoty, posiadającego wewnątrz 6 kazamat dla 250 żołnierzy. Na lewym skrzydle mieści się studnia, na prawym skrzydle, w tym przy zamurowanym okienku, mieści się latryna. Betonowa część, widoczna tutaj na pierwszym planie, to jest tak zwany płaszcz, część dodana do fortu podczas modernizacji obiektu w roku 1910. Wał, na którym stoimy, jest to wał szyjowy osłaniający fort od strony miasta. Przed wałem znajdują się dwa stawy, do których do fortu prowadzi droga wiodąca przez groble. Zaraz przejdziemy do dalszego zwiedzania fortu. Fort ten powstał w ramach większej koncepcji budowy twierdzy wrocławskiej, która rozpoczęła się w 889 roku i trwała aż do roku 901. Następnie w roku 1914 doszło do dalszej rozbudowy twierdzy. Fort taki jak ten zdolny był do samodzielnej obrony okrężnej, maskowany był przez specjalnie nasadzoną roślinność taktyczną, czyli o charakterze przeszkodowym i maskującym. Tak jak tutaj właśnie widać rosnące wzdłuż wału drzewa. Tutaj na dole widzimy betonową linię stanowisk strzeleckich. Są to urządzenia unikalne na polskich ziemiach. Te urządzenia obronne posiadają tylko 5 fortów wrocławskich. Fort czwarty Lisia Góra, Fort piąty przy ulicy Redyckiej, Fort szósty, na którym się znajdujemy, Fort siódmy przy ulicy Sułowskiej i Fort ósmy przy ulicy Irysowej. Ta linia stanowisk strzeleckich jest wyposażona w betonowe przedpiersie z ławką strzelecką, co później pokażemy. Betonowe poprzecznice, które odcinają odcinki stanowisk strzeleckich od siebie oraz zaplecznik chroniący żołnierzy będących na stanowisku przed odpryskami, odłamkami pocisków wpadających na zaplecze fortu. Dalej, ten zielony obszar, który widzimy, to jest dawne przedpole fortu, obecnie pola uprawne. Tam miały rozciągać się szerokie, na co najmniej 10 metrów linie zasiek, które broniły dostępu do fortu od czoła. Czoło jest to pozycja, jest to część fortu wysunięta do nieprzyjaciela. Po naszych obu stronach znajdują się barki fortu, czyli części fortu wskazujące na międzypola, a za nami jest miasto, czyli zapole fortu. My teraz znajdujemy się na dachu schronu głównego. Tutaj jest warstwa ziemi grubości 40 cm, poniżej betonowa płyta detonacyjna grubości metra, niżej poduszka piaskowa grubości także metra i nieco cieńsza warstwa ceglanego stropu kazamat.
Znajdujemy się teraz w betonowej pozycji strzeleckiej Fortu VI. W tym miejscu znajdował się odłamkoodporny obserwator. Było to stanowisko realizowane według typowej instrukcji technicznej niemieckiej. W tym, można powiedzieć, pancerzu znajdowały się trzy otwory obserwacyjne umożliwiające obserwację przedpola i wałów fortu. Z tej strony właściwie cały ten obiekt był osadzony przedpiersiu betonowym, który tutaj widzimy, jego fragmenty, ciągnąc się tam dalej. Tak jak powiedziałem, te tutaj prostopadłe do przedpiersia betonowe części są to poprzecznice. Z tyłu znajduje się zaplecznik chroniący żołnierzy od odłamków padających na zapleczu fortu granatów. Poniżej znajduje się ławka strzelecka, ta część przylegająca do przedpiersia, i niżej część komunikacyjna, służąca tylko do przemieszczania się żołnierzy. Betonowa pozycja strzelecka zapewniała niebywałą wygodę obsługującemu fort wojsku, ponieważ w czasie działań wojennych tutaj, prawda, ta pozycja nie ulegała takim uszkodzeniom, jakim ulegałyby tradycyjne formy ziemne. Tutaj za mną znajduje się tak zwany schron pogotowia. Był to obiekt przeznaczony dla drużyny pogotowia obsadzającej w razie zagrożenia betonową pozycję strzelecką. Obiekt ten wyposażony jest w jedno wejście, które widzimy tutaj z prawej strony. Policzek, czyli element osłaniający wejście od wybuchu i podmuchów po wybuchach pocisków padających na ten teren fortu. Schron posiada w swojej części tutaj w fasadzie dwa kanały. Kanał nawiewny wentylacji i kanał rury wlotowej piecyka. Schron pogotowia wewnątrz wyłożony jest blachą falistą, która uniemożliwia powstawanie odłamków stropu w razie trafienia obiektu, a także w skład wyposażenia obiektu wchodzą dwie rury głosowe, prowadzące jedna do izby komendanta fortu w schronie głównym, druga do obserwatora oraz system dzwonkowej instalacji alarmowej, która pozwalała na alarmowanie właśnie załogi tej izby pogotowia w razie zagrożenia obiektu. Po mojej lewej stronie znajduje się drugi schron pogotowia, tak samo jak poprzedni, przeznaczony dla 24 żołnierzy. Z tyłu za mną, tam dalej, znajduje się schron straży. Obiekt zrealizowany zgodnie z wytycznymi innych niemieckich normatywów technicznych, przeznaczony do 12 żołnierzy, bieżącej obsługi dzieła. Obiekt ulega silnej dewastacji, pojawiają się malatury młodzieżowe, wyrzucane są śmieci. Temu wszystkiemu ma zapobiec program rewaloryzacji fortu, który zamierza wdrożyć nasze stowarzyszenie.